Jestem podekscytowana, ale też trochę zdenerwowana.
Twilight!
Wkrótce dowiesz się o tym miejscu więcej niż nawet ja.
Wow, wow! Aaaa! Czym ja jestem? Au, au!
Ło, wszystko dobrze?
Musisz być tu nowa.
Moja magia przestała działać. Jestem Twilight Sparkle i Pinkie Pie?
Kwalifikujesz się do oficjalnej korony księżniczki jesieni.
Gdzie jest ta Twilight Sparkle?
Jestem tak strasznie zdenerwowana!
Zdajesz sobie sprawę, że nie ma takiego słowa?